Uciekinierka księżniczka Haja bint al-Husajn przez piętnaście lat była żoną najbogatszego człowieka w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, szejka Muhammada. Ale czy była tam miłość i szczęście? Może to wszystko umarło razem z jej pierwszą miłością. W młodości księżniczka namiętnie kochała Bassela al-Asada, syna prezydenta Syrii. Ich burzliwy romans przypominał film z dynamiczną fabułą, ale nie było im pisane być razem. Co się z nimi stało? Jak zakończyła się ich historia miłosna? Obejrzyjcie smutną opowieść o losie, który mógł potoczyć się inaczej. Zaczynajmy. Opowiadaliśmy już o niezwykłej historii księżniczki Hayi. W roku dwa tysiące czwartym skończyła trzydzieści lat i wyszła za mąż za władcę Emiratu Dubaj, Muhammada Al-Maktuma. Jego majątek szacowany jest na osiemnaście miliardów dolarów, a jego władza w Emiracie jest niemal nieograniczona. Przez następne piętnaście lat Haja pławiła się w luksusie, błyszczała na arystokratycznych przyjęciach i na zewnątrz wyglądała na szczęśliwą. Jednak życie rodzinne skończyło się ponuro. Wychowana w europejskich tradycjach Haja czuła się przytłoczona rolą młodszej żony i podporządkowaną pozycją. Mimo że mieli dwoje wspólnych dzieci, kobieta uciekła od męża do Londynu. W Wielkiej Brytanii wniosła pozew o rozwód i w wyniku procesu sądowego wywalczyła od szejka siedemset trzydzieści milionów dolarów. Ten rozwód stał się najdroższym rozwodem na świecie. Jednak jej rodzina i tak była wystarczająco bogata. Nawet bez milionów męża księżniczka z dziećmi mogłaby do końca życia żyć w luksusie. Ale przeżytych lat nie da się odzyskać. Tak samo jak nie da się zmienić losu, który mógł potoczyć się inaczej. Przyjaciele Hayi mówią, że jej jedyną prawdziwą miłością był Bassel al-Assad. Snuli wspólne plany na przyszłość, ale nie było im dane być razem. Wtedy mężczyzna miał zaledwie trzydzieści jeden lat, a Haja tylko dwadzieścia. I kochali się nawzajem bez pamięci. Gdyby nie fatalny zbieg okoliczności, w życiu księżniczki nie pojawiłby się stary szejk Muhammad ze swoimi szalonymi miliardami i władzą, ale za to byłoby szczęście i prawdziwa miłość. Niespełniona historia romansu Hayi i Bassela zasługuje na to, by ją opowiedzieć. Na początku lat dziewięćdziesiątych młodzi Haja i Bassel wydawali się stworzeni dla siebie. Oboje pasjonowali się jazdą konną, mieli podobne poglądy na świat i wysokie pochodzenie. Haja była córką nieżyjącego już króla Jordanii Husajna. Bassel był najstarszym synem prezydenta Syrii Hafiza al-Asada.
W rodzinie Asadów było czterech synów, ale to właśnie Bassela al-Asada przygotowywano do objęcia przywództwa w kraju. Już w dzieciństwie ojciec dostrzegł w nim cechy przywódcze i wybrał go na następcę. Bassel był człowiekiem uczciwym i prawym. Oprócz języka arabskiego mówił także kilkoma innymi językami. Jako przyszły przywódca Syrii nadzorował wiele ważnych projektów. Udało mu się rozwiązać wieloletni problem przemytu samochodów z Libanu do Syrii. Pewnego razu rozkazał zniszczyć luksusowe samochody, które syryjscy urzędnicy próbowali wwieźć do kraju z pominięciem odprawy celnej. Kanał przemytu został zlikwidowany. Jednak miejscowej elicie to się nie spodobało. W młodości Bassel służył w syryjskich siłach specjalnych. Tam nabrał hartu ducha i specyficznego poczucia humoru. Pewnego dnia Bassel przyjechał bez zapowiedzi na inspekcję jednostki wojskowej, ale wartownik odmówił mu wstępu, bo go nie rozpoznał. Na wschodzie nierozpoznanie członka rodziny rządzącej uważane jest za poważny błąd. Jednak Bassel zachował się mądrze i z humorem. Zamiast surowej kary wymyślił żartobliwą próbę, żołnierza ogolono na łyso, a za przejaw czujności został nawet awansowany. Haja była idealną partnerką dla Bassela. Dziewczyna zdobyła doskonałe wykształcenie w Oksfordzie, nauczyła się kilku języków i została profesjonalną sportsmenką. W roku dwa tysiące na otwarciu Igrzysk Olimpijskich w Sydney wydarzyła się sensacja. Po raz pierwszy w historii świata islamskiego flagę muzułmańskiego kraju, Jordanii, niosła kobieta. Była nią oczywiście Haja bint al-Husajn. Była pierwszym numerem jordańskiej reprezentacji w jeździectwie i najlepszą sportsmenką kraju. Wschodnia księżniczka, łamiąca schematy i odważny komandos, przyszły władca Syrii, po prostu nie mogli nie zwrócić na siebie uwagi. Ich burzliwy romans rozpoczął się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, kiedy księżniczka skończyła osiemnaście lat. Przypominał film z zawrotnie splecioną fabułą. W ich relacji nie brakowało rozstań, tęsknoty i intryg ze strony nieżyczliwych osób. Ojciec Hayi, król Jordanii Husajn ibn Talal, był przeciwny małżeństwu Hayi i Bassela. Szczerze wierzył, że Bassel al-Assad nie jest odpowiednią partią dla jego córki z powodu niskiego pochodzenia. Ród Haszymitów, do którego należą Husajnowie, jest bowiem niezwykle szlachetny. Wywodzi swoje korzenie od samego proroka Mahometa, założyciela islamu. W oczach wschodnich monarchów stawiało to tę dynastię na niedostępnym piedestale. Ród Asadów nie był monarchią, a prezydenta w Syrii wybierano w wyborach powszechnych.
Król Husajn nie akceptował związku swojej córki z Basselem. Jednak wszystkie jego prośby były bezsilne wobec prawdziwej miłości. Sprawy zmierzały pewnie ku ślubowi, wbrew zakazowi ojca upartej księżniczki. Jednak ich ślubowi nie było dane się odbyć. dwudziestego pierwszego stycznia roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego wydarzyło się coś, co na zawsze pozostawiło ranę w sercu młodej księżniczki. Wczesnym rankiem Bassel al-Assad jechał swoim Mercedesem na lotnisko w Damaszku. Na drodze panowała mgła, ale mężczyzna pewnie prowadził samochód. W młodości interesował się wyścigami samochodowymi, więc jazda w trudnych warunkach była dla niego czymś normalnym. Jednak na rondzie jego samochód z dużą prędkością uderzył w barierę. Jego życie skończyło się nagle. Eksperci nigdy nie znaleźli jasnego wyjaśnienia tego wypadku. Nawet jeśli wykryto uszkodzenie układu hamulcowego przez osoby trzecie, zdecydowano się nie nagłaśniać skandalu. Krążyły plotki, że w śmierć Bassela mogła być zamieszana miejscowa elita niezadowolona z jego radykalnych działań w walce z korupcją. Tak czy inaczej, śledztwo w sprawie tego incydentu nie przyniosło żadnych rezultatów, choć wypadek mógł być rzeczywiście zwykłym przypadkiem. Naród syryjski bardzo go kochał. Po jego śmierci międzynarodowe lotnisko zostało nazwane jego imieniem, a także wiele ulic i placów, szpitali, klubów sportowych oraz akademii wojskowych. W niektórych miastach Syrii do dziś stoją pomniki Bassela. Tak czy inaczej, na drodze pod Damaszkiem zakończyła się nie tylko droga życia ukochanego przez naród człowieka, ale także piękna i niespełniona miłość. Przez dziesięć lat po tym wydarzeniu księżniczka Haja bint al-Husajn praktycznie nie wchodziła w związki z mężczyznami. Jej przyjaciele mówili, że przez wszystkie te lata w jej sercu żył tylko Bassel al-Assad. Marzenie jej ojca, króla Husajna, aby wydać córkę za prawdziwego arystokratę, spełniło się w roku dwa tysiące czwartym. Księżniczka Haja wyszła za mąż za szejka Muhammada, który był od niej starszy prawie o dwie dekady. Urodziła mu dwoje dzieci. Jednak wszystko zakończyło się nagłą przeprowadzką z Dubaju do Londynu, głośnymi nagłówkami w prasie i rozwodem. Czy mogło być inaczej, gdy zawiera się małżeństwo z rozsądku? I gdy w sercu wciąż żyje pierwsza miłość, której nigdy nie da się zapomnieć. Co myślicie o tej smutnej historii miłości? Czy pamiętacie swoją pierwszą miłość? Podzielcie się w komentarzach. Subskrybujcie kanał, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych filmów. Do zobaczenia następnym razem.